La Linie idzie po nowy laptop. Apple MacBook Pro 15. Poznaj nową erę mobilności i wydajności z Apple MacBook Pro 15. Ten niezwykle smukły laptop łączy w sobie styl, innowacje i moc, dostarczając niezrównane doświadczenie użytkownika. Z wyświetlaczem Retina, który zapewnia krystalicznie czysty obraz i żywe kolory, każda prezentacja czy film ożywa na Twoich oczach. Serce MacBooka Pro, nowoczesny procesor, zapewnia błyskawiczną prędkość i płynność działania, nawet przy najbardziej wymagających zadaniach. Nowoczesna i profesjonalna stacja robocza powinna być przede wszystkim wydajna i dopasowana do indywidualnych potrzeb. Wysokiej klasy sprzęt poprawia odczuwalnie efektywność pracy i zwiększa komfort użytkowania. Jeżeli zdarza Ci się korzystać z komputera w późnych godzinach, przy wyłączonym świetle, to z pewnością docenisz rozwiązanie, jakim jest podświetlana klawiatura laptopa.
Żaden notebook Mac nie miał tak doskonałego wyświetlacza jak nowy MacBook Pro, silniejsze podświetlenie LED i większy kontrast zapewniają głębsze czernie i czystsze biel. Większa powierzchnia użyteczna pikseli w połączeniu ze zmienną częstotliwością odświeżania zmniejsza zużycie energii. Dedykowana karta graficzna od AMD to doskonałe rozwiązanie dla osób, które wymagają najwyższej wydajności od swojego laptopa. Niedościgniony procesor graficzny AMD Radeon Pro obsługuje profesjonalne aplikacje w błyskawiczny sposób. Klasa B to wybór dla tych, którzy cenią funkcjonalność. Wady estetyczne nie są dla Ciebie problemem? Wybierz produkt w klasie B. Pomimo niedoskonałości wizualnych, np. ryski, przetarcia, przebarwienia, drobne obicia, pęknięcia lub brakujące gumki antypoślizgowe, nasz sprzęt z klasy B jest w pełni sprawny technicznie.